Już, momencik, ja tylko że ja wcześniej jeszcze zgłaszam się.
Nie, wcześniej jest jeszcze pan, proszę.
Dobrze.
Dziękuję bardzo, Pani Przewodnicząca. Ja jako chciałem się dopytać, czy będziemy powiadomieni na piśmie, bo ja również jestem tam współwłaścicielem działki w obrębie Łaganowa, działka numer 52 o powierzchni 0,83 hektara i również jestem żywotnie zainteresowany, tak jak mieszkańcy, którzy żyją z tych pól, z tych swoich hektarów, czy murt, jak to się kiedyś mówiło, czy stajonek.
Do 9:00.
Morka to jest morka, hektar to hektar.
Tak, czy mówię, czy murt, czy hektar, czy murt, czy jak to kiedyś się mówiło, stajonek, też również jestem zainteresowany, czy mieszkańcy zostaną powiadomieni na piśmie o tym spotkaniu.
Tylko to jest...
Bardzo proszę o odpowiedź.
Bardzo proszę, panie
Spotkanie odbędzie się o godzinie 9:00 5 w Domu Kultury, chyba coś takiego, tak? Domu Kultury w Wawrzeńczycach. Proszę Państwa, ja jeszcze chciałam dopowiedzieć, że łącznik to nie jest jeszcze droga powiatowa, proszę Państwa. To jest połączenie drogi 1271 z drogą wojewódzką. Łącznik ten stanie się drogą powiatową w momencie, kiedy zostanie wybudowany. Wtedy ten łącznik stanie się drogą powiatową. Natomiast część drogi od skrzyżowania, od łącznika do skrzyżowania z ulicą Partyzantów będzie drogą powiatową.
To jest to?
Tak.
To bardzo zapraszam.
Pani Przewodnicząca, tutaj odnosząc się do pytania pani radnej Marzeny Żywot, kiedy takie stosowne obwieszczenie informujące mieszkańców o nowej lokalizacji inwestycji powinno być? Powinno być zaraz niezwłocznie po otrzymaniu i zgody na zaakceptowanie nowego przebiegu trasy. I ja jestem w posiadaniu takiego zawiadomienia, obwieszczenia, który dostałem od przewodniczącej tutaj Komitetu Społecznego, który właśnie dbając o mieszkańców swojej gminy, takowe obwieszczenie już 11 lipca ogłosił. Ogłosił to nie tylko dla mieszkańców swojej, jak również i innych mieszkańców, którzy mieszkają w innych lokalizacjach, czyli w gminie Koniusza, w gminie Proszowice, w gminie Wawrzeńczyce. I coś takiego Gmina i miasto Proszowice było zobowiązane przedstawić. Nie zrobiono tego. Natomiast łatwo nam się jest tutaj wszystkim tak zastanawiać się i mówić, tylko że jak ja się o tym dowiedziałem jakieś 2 tygodnie temu, to byłem po prostu w wielkim szoku i wcale się nie dziwię napięciu mieszkańców, jak i zbulwersowaniu, że sprawy, które dotykają ich życiowej egzystencji, zostały po prostu przez władzę, czyli przez ludzi, którzy oni wybierają, całkowicie zmarginalizowane, pominięte. A dzisiaj różne strony, jak tutaj przechodziłem, mówią, o, kampanię sobie robisz, o, zaprosiłeś sobie ludzi. Nie. To jest kwestia wyjaśnienia sprawy, żeby ludziom pomóc. To, że już wiemy, kto zawinił, to jest jeszcze nic. Teraz trzeba wypracować stanowisko, które by ten cały proceder zatrzymało. I chciałbym się dowiedzieć, czy faktycznie te spotkanie piątego, które ma być, te spotkanie piątego, które ma być, ono w jakiś sposób wstrzyma te wszystkie procedury inwestycyjne, które zostały już uruchomione, czy ono będzie tylko spotkaniem informacyjnym, które zostaniecie Państwo poinformowani i przedstawieni pod faktem dokonanym. Na ostatniej sesji Rady Gminy gmina przyjęła uchwałę i tam jednoznacznie jest stwierdzone, że po wydaniu decyzji środowiskowej już archeolodzy przystępują do swoich prac. I tak na dobrą sprawę mieszkańcy no nie mają nic do powiedzenia. Czyli chciałbym, żeby ktoś tutaj jednoznacznie i mi, a przede wszystkim mieszkańcom to wyjaśnił. I też to takie kuriozum, że gmina zgadzając się, później podejmuje uchwałę, aby się jednak zastanowić i zmienić lokalizację. Coś tu jest nie tak. W dwóch słowach, jakby się Pani mogła do tego odnieść, a później prosiłbym Panią Przewodniczącą, aby oddać głos przedstawicielowi tutaj mieszkańców, dobrze?
Tak, oczywiście, że oddam. Ja pytam się cały czas i kto chce zabrać głos, nie?
Ja mam tylko krótkie pytanie. Króciutkie, bo pozostaje kwestia geodetów jeszcze, prawda?
Proszę Państwa, wczoraj uzyskałam taką informację z Zarządu Dróg Powiatu Krakowskiego, że w dniu 4 geodeci jednak będą na terenie i będzie okazanie istniejących granic działek właścicieli, które ewentualnie będą podlegały podziałowi.
Dziękuję.
Ostateczny przebieg łącznika zostanie ustalony w dniu 5 kwietnia 2024 roku.
Ostatecznie 5 kwietnia. No to gdzie to 5 kwietnia mają być przeprowadzone konsultacje, czy mają być poinformowani mieszkańcy?
Będą
W jednym dniu.
Proszę?
Ale przecież, proszę Państwa, ja byłam też na zebraniu w Łaganowie, jak pan burmistrz was zapewniał i mówił, że północna obwodnica była kilka razy zmieniana, kilka razy konsultowana i myślę, że to właśnie on też w ogóle po prostu no, jakoś czuje się w pewnym stopniu winien i pewnie to w ogóle też będzie z wami konsultował i będzie to regulował. Zresztą słyszałam, że wam to obiecał. I bardzo proszę, pani Wiolu, pani chce zabrać głos?
Pani Radna,
To.
Jeszcze pan.
No to bardzo proszę. Pani radna Joanna Paweł.
Pani Przewodnicząca, zanim posłuchamy mieszkańców, bo przede wszystkim po to tu jesteśmy, żeby ich wysłuchać, to ja chciałam tylko podsumować to, co usłyszeliśmy, ponieważ chyba wszyscy jesteśmy troszkę w lekkim szoku. 2019 rok, 4 warianty przebudowy drogi. 9 maj 2023 rok, spotkanie,
Nie, jeszcze był 21.
zaopiniowanie dokumentacji, w którym brały udział zarządy, zarząd powiatu, zarząd gminy, zarząd dróg Wawrzeńczyc i zarząd krakowski.
Tak.
Tak? 30 czerwiec 2023, zmiana przebiegu drogi i brak informacji do mieszkańców. I termin pusty, gdzie powinny nastąpić konsultacje, które się nie odbyły.
Dokładnie.
Żebyśmy mieli taki porządek, co się tu wydarzyło. 26 lipiec, Urząd Gminy i Miasta opiniuje to. Bez obwieszczenia.
bez konsultacji.
Tak. No i teraz mamy 2024 rok i nagle w 2 dni, 4 kwietnia, mają przyjść geodeci potwierdzić wytyczenie terenu działek, a 5 spotkanie widmo. Konsultacje, czy już decyzja, czy poinformowanie.
Zanim jeszcze pani odda głos, chciałbym tylko Państwu coś przeczytać, jedno zdanie z rezolucji i z uchwały, którą podjęła gmina.
Troszkę jak w cyrku się tutaj czuję, proszę Państwa.
W miesiącu marcu 2024 roku właściciele działek gruntowych położonych na przewidywalnej trasie przebudowanej drogi 1271K otrzymali zawiadomienia o czynnościach ustalenia, wyznaczenia, wznowienia oraz przejęcia przebiegu granicy nieruchomości. Zgoda na zaproponowane czynności geodezyjne ustala nowy przebieg drogi 1271K w obrębie Łaganów przed wydaniem decyzji ZRID, czyli to znaczy zezwolenie na realizację inwestycji drogowej. W praktyce, podkreślam, w praktyce oznacza to zaakceptowanie obszarów przeznaczonych pod wykup lub wywłaszczenie terenu pod planowaną drogę. I wy się Państwo dziwicie mieszkańcom, że podnoszą alarm, że coś jest nie tak, że ktoś ich w konia robi?
Dobrze, dziękuję bardzo. Czy jeszcze ktoś chce zabrać głos? Czy przedstawiciel Łaganowa chce zabrać głos?
Bardzo proszę.
No ale to nie Łaganowa.
Przepraszam bardzo, reprezentuję Radę Gminy Proszowice. Mam prośbę od sołtysa, także jestem przewodniczącym osiedla. Chciałbym zabrać głos.
Nie, najpierw poprośmy pani. Proszę. Proszę, do mównicy.